Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na kolejny film na tym kanale, mianowicie Power Hour, czyli godzina sprzątania, którą mam nadzieję ogarnę ten syf, który tutaj jest. Tu jest akurat jeszcze w miarę pięknie, ale zobaczcie, co tu się dzieje. Tak, tak, nie będę owijać bawełnę. U mnie tak wygląda po całym dniu. Taki mam porządek. Niestety, ja mogę sprzątać dniami, nocami, tak nie wiem, jak to się dzieje, ale moje dzieci co położą, tak zostawią. Musiałabym co chwilę za nimi chodzić, a czasami mi już po prostu brak na to sił. Tu jest dalsza część salonu, więc, więc jest o, e, grubo. Tu Nikolki pokoi, który też przydałoby się ogarnąć. Klaudusia już ostro pracuje od rana. Też ma trochę pracy. Więc tak, kochani, pokażę Wam jeszcze kuchnię. Tam to się dzieje dopiero. Myślicie, że godzina mi wystarczy, żeby ogarnąć? Zobaczymy. Jest to bardzo motywujące, taką godzinkę sprzątania sobie dać. Człowiek wie, że ma godzinę, musi to ogarnąć. Tyle, ile się da najwięcej, żeby było pięknie w mieszkanku. Yy, wiadomo, nie będą to jakieś generalne porządki w szafkach, ale, ale chociaż żeby trochę. No dobra. To co? Którą godzinę mamy? Już patrzymy, już patrzymy. Zaraz zobaczymy, jaką mamy godzinkę. Ósma czterdzieści pięć. No to dobra. To dziewiąta czterdzieści pięć. Zobaczymy, ile mi się udało zrobić. Zaczynamy.
Ok. Sofa ogarnięta. Biorę się za stolik.
Okej. To w sumie, e, w sumie mamy, e, w sumie salon mamy już ogarnięty. Zobaczcie. Jest chyba różnica, nie? Półeczki, wszystko pięknie pachnie. I, i tu mamy skończone. Zostało mi jeszcze jakieś dwadzieścia pięć minut, więc, więc biorę się za sypialnię.
W sumie e, sypialnia e, i salon są już posprzątane. Moja sypialnia jest sama piosenka. Już jest jeszcze przekręcona. No i salon. To już dziewczyny. Więc w sumie w godzinkę udało mi się posprzątać dwa pomieszczenia. Myślę, że i tak sporo. Dziewczyny sprzątają swoje pokoje, więc dzisiaj mi to odchodzi. Cieszę się, że posprzątałam salon i sypialnię, bo zawsze biorę się za to w sobotę. W sobotę, pół soboty sprzątam, Po czym później płaczę, że cały weekend mi praktycznie zleciał. Ja jeszcze mm, dokończę sobie już sprzątanie y, całego domku, no ale niestety w godzinkę udało mi się dwa pomieszczenia, ale jak widzieliście, było co sprzątać, więc, więc też miałam sporo roboty. Dlatego powiem Wam, że się trochę zmęczyłam jak na godzinę. E, więc też dlatego to więcej schodziło. Gdybym miała tylko tak yy, powycierać kurze, odkurzyć, to myślę, że zdecydowanie mniej czasu by mi to zajęło. Jeszcze pokoik Klaudusi pokażę, bo ona już też skończyła sprzątać. Popatrzcie. Jak na sześcioletnie dziecko, myślę, że całkiem spoko jej to poszło. No ona też w tym pokoiku ma pełno zabawek, więc to też nie wygląda do końca, że jest tak przestrzennie. Ale to wiadomo, to jest pokój dziecka, więc nie ma co tutaj jej ograniczać i mówić, że to, co leżą zabawki, to że to jest jakiś bałagan. To jest pokój dziecka, tak ma wyglądać i... Okej, to w sumie będzie na tyle dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że taka seria Wam się spodoba i będziecie chętnie towarzyszyć mi przy kolejnym sprzątaniu. Pamiętajcie o subskrypcjach i o lajkowaniu moich filmików. Dziękuję, do zobaczenia!